Grand old team to play for, and it's a grand old team to see. And if you know the history, it's enough to make your heart go. Oh, oh, oh. We don't care what the animals say. What the hell do we care? For we only know that there's gonna be a show, and the Glasgow Celtic will be there.
Powiedziałeś, że, że, że jest życie sportowe, jest życie prywatne, że one w jakimś tam małym stopniu się zazębiają. I ja, jesteś pewny, że to jest ten mały stopień, czy, czy jest to wielki stopień? No nie.
Zupełnie niewielki, naprawdę, zupełnie niewielki.
Tak?
Mhm. Wiesz co, no problemów w moim życiu było no, bez liku, naprawdę. A jakoś nigdy nie, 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 nie przekładało się już tak bardzo na, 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 na poziom sportowy, więc yy, nie ma co histeryzować.
A jak głęboko może dziennikarz grzebać w życiu prywatnym człowieka, piłkarza, który, który jest postrzegany jako ten, który ma, ma wygrywać mecze, który ma przynosić radość tysiącom, milionom, a tego z jakichś powodów nie robi? Czy uważasz, że teraz próbuję usprawiedliwiać nas dziennikarzy, czy uważasz, że powinni tylko patrzeć na to, co jest na boisku i mówić, no tak, kolejny błąd, kolejny błąd, kolejny błąd?
Wiesz co, nie wydaje mi się, żeby, wiesz, rzeczy moje, rzeczy prywatne, które, rzeczy w moim życiu prywatne, które się dzieją, żeby, żeby, żeby rzeczywiście były aż tak ważne, żeby, żeby powiedzmy eksponować się gdzieś tam na łamach prasy i tak dalej. Są, są dzienniki, są, są jakieś inne czasopisma, czasopisma, które o tych piszą, a nie wydaje mi się, że żeby żadna telewizja sportowa, czy ewentualnie prasa sportowa powinna chociaż w, w najmniejszym stopniu, nie wiem, pisać o tym, co się dzieje w moim życiu prywatnym, bo to zupełnie mm, nie ma najmniejszego znaczenia, szczerze mówiąc.
Ale wiesz, że jakby ktoś patrzył na ciebie tylko i wyłącznie i był przekonany, że no, jest Artur Boruc, gra, mieszka w, w Glasgow, znakomicie się czuje, ma wszystko poukładane i, i nagle robi jedną głupią rzecz, drugą głupią rzecz, coś się dzieje, mówię już o samym boisku, a, czyli <laughs> jeszcze raz użyję słowa błąd, to, no to w tym momencie to, to też głupio, jakby on tak patrzył na to, popełnił błąd, w ogóle nie ma pojęcia, dlaczego to się stało.
No tak wracając do tych błędów w takim układzie, no to przypomnij sobie, ile zrobiłem błędów w tym roku.
Dwa bodajże w derby, w derbach Glasgow po, po meczu z, po aferze lwowskiej.
Jeśli, wiesz, no to tych błędów powiedzmy, no nie wiem, no możemy policzyć na palcach, wiesz, na palcach, nie wiem, może jednej ręki, no nie no, skarpet nie będę zajmował, wiesz, to, to ciężko.
Nie, nie, no Słowacja. A, nie mówiliśmy o Słowacji.
Nie? A,
<laughs> Nie no, jednej nogi by ci nie wystarczyło <laughs> do wyliczenia.
Nie. No wiem, no, co prawda mamy po pięć palców, wiesz. Ja u, ja u swoich też mam pięć, nie wiem jak ty, nie wiem jak ty.
No, a patrz. Masz pięć. Ja też, no ale... No. A ja też, wiesz co. <laughs> Dobra, Słowacja. Ym, największe rozczarowanie?
Słowacja?
Tak, tak, mecz ze Słowacją. Bratysława.
Szkoda mi było kolegów, wiesz, tak naprawdę z zespołu, nie, którzy... Szczególnie Darka Dudki, który, który może nie tyle szkoda, wiesz, to rzeczywiście ta sytuacja wyglądała tak, jak wyglądała i... No i obaj te, wyglądaliśmy tak, jak wyglądaliśmy. I tego najbardziej jakoś tak, nie wiem, może nie tyle szkoda, co, co, co dziwnie to wszystko wyglądało. I...
A ludzie tobie życzliwi, patrząc na, na to, co...
A są tacy?
Tak, jest takich mnóstwo. To ci <laughs> mogę zapewnić.
No zapoznaj mnie z nimi.
To... Dobra. <laughs> Przedstawię ci takiego jednego. E, e, ludzie życzliwi, patrząc na to, co działo się w odstępie tych czterech dni, e, mogli, mogli czuć się załamani, bo, bo, bo widzieli ciebie w meczu z Czechami, potem widzieli cię przez osiemdziesiąt pięć minut chyba meczu ze Słowacją i nagle coś takiego.
Mhm. Mhm.
Kiedy się wydawało, że możesz, możesz być znowu wielki, jeżeli byś zagrał dwa mecze, jeżeli byś, byśmy te, te dwa mecze wygrali. E, wszyscy by byli szczęśliwi i, i prezes Listkiewicz, który odchodził, i prezes Lato, który nadchodził, i, i wszyscy ci działacze, i, i kibice, i wy piłkarze. E, to nie, nie, nie pomyślałeś sobie przez moment, że, że kurde, jakiego ja mam gigantycznego pecha, dlaczego to się musiało stać?
No, czasami ciężko w takie rzeczy uwierzyć, rzeczywiście, ale wydaje mi się, że troszeczkę nasza mentalność, nie wiem, prowokuje do tego, że może mentalność, nie wiem, polskich dziennikarzy, nie obraź się, nie, ale, ale mimo wszystko prowokuje do tego, że lepiej napisać, wiesz co, coś. E, może nie zachwycajmy się za bardzo meczem z Czechami, napiszmy po prostu o Słowacji, wiesz, piszmy o Słowacji, bo, bo co nam zależy, tak?
Ale to nie o to chodzi, Artur, naprawdę.
Ale mi się wydaje, że tak właśnie jest, no bo po co, po co pisać fajne mecze z Czechami, gdzie wygraliśmy i tak dalej, i tak dalej, skoro można napisać o Słowacji, gdzie jest dużo fajniejszych, ciekawych tematów, wiesz.
No nie, dlaczego? Jestem ci w stanie wymienić mnóstwo takich nazwisk, dziennikarzy, których być może traktujesz jako tych, którzy, którzy chcieliby tylko napisać coś złego.
Wiesz co, jestem w stanie wymienić mnóstwo dziennikarzy, którzy piszą coś dobrego o mnie tylko i wyłącznie dlatego, że, że bronię dobrze. Takie sytuacje, kiedy rzeczywiście powinęła mi się noga, oni wykorzystują to maksymalnie, jak, jak można tylko wykorzystać. Piszą przez, nie wiem, ile pisało się ostatnim o, o, nie wiem, o wpadce, powiedzmy, z Rangersami, przez dwa miesiące?
No bo tam po prostu ca cały czas kolejne jakieś rzeczy dochodziły, prawda? Są dzienniki, które na tym żerują, oczywiście, ja nie mówię nie, tak.
Ale, ale to dochodziły, wiesz co, rzeczy, rzeczy tylko z, mojej, z mojego prywatnego życia, więc to nie jest absolutnie, wiesz, powód do tego, żeby pisać.
Tak, tak.
No nie, no dobra, nie wiem o czym gadać.
Nie, tylko chciałem, żebyś zauważył i jestem przekonany, że jesteś w stanie to zauważyć, nawet z odległości. No wiadomo, jesteś, mieszkasz tutaj, no śledzisz internet, nie możesz śledzić wszystkich polskich kanałów hmm. i wszystkich debat, wszystkich rozmów, a, a jest ich naprawdę dużo teraz w Polsce, jest tylu kanałów sportowych, że, <laughs> że trzeba być bardzo na bieżąco, żeby ocenić cały rynek. Ale, ale wiadomo, że internet też łapie wszystkie te takie najbardziej łakome kąski, a to przyznajmy, rzeczywiście są te kąski, które są związane ze, z jakimiś tam skandalami czy, czy, czy sprawami pozasportowymi.
No i?
No ale zdecydowana większość dziennikarzy to kibice i mi chodzi o kibiców tak naprawdę. Rozmawiamy o kibicach. Rozmawiamy o...
No nie, no przed momentem użyłeś argumentu dziennikarzy, więc wiesz co, tak trochę...
Mm. Że ci dziennikarze są kibicami i że tak samo, tak samo bardzo chcą oceniać obiektywnie to wszystko, co dzieje się na boisku.
Wiesz co, kibic nigdy nie będzie obiektywny, tym bardziej kibic, który siedzi przed telewizorem, nigdy nie gra w piłkę, wiesz, on nigdy nie będzie obiektywny, wiesz, takich kibiców jest mnóstwo, najwięcej chyba, podejrzewam, że dziewięćdziesiąt procent takich kibiców w Polsce jest, jest właśnie takimi kibicami, którzy siedzą gdzieś przed telewizorem, oglądają mecze, a potem ewentualnie wpisują jakieś, jakieś dziwne historie w, w internecie.
Mhm.
No trudno, no wiesz co, w internecie, czy ewentualnie komentują nawet jakieś inne rzeczy.
To to jest w ogóle dramatyczna historia, akurat wpisywanie.
No to, to nie jest mój problem tak naprawdę, wiesz co, to i, nie wiem, to ich, nie wiem, powiedz, frustracja, nie wiem, tego, że nie, powiedzmy, w życiu mi nie wyszło i muszą siedzieć przed telewizorem.
Mhm.
Powoduje to, co potem ewentualnie wygadują, czy tam cokolwiek robią. No takich kibiców jest mnóstwo, ja się tym absolutnie nie przejmuję. Bo ja mogę się tylko i wyłącznie do nich bardzo gorąco uśmiechnąć.
No dobrze, tu możesz się uśmiechnąć oczywiście. Bo jest, jest, mogę cię zapewnić, że jest mnóstwo ludzi, którzy, którzy czekają na, na ciebie, na, na tego Artura Boruca, który był gwiazdą kampanii reklamowych, który na tych kampaniach reklamowych, w trakcie tych kampanii reklamowych miał zdjęcia z dziećmi i tak dalej, jako Artur Boruc, wiesz, ten, ten wizerunek twój był, był bardzo istotny, nie tylko dla ciebie z punktu widzenia wizerunkowego i finansowego, tylko, tylko, tylko czy ty sobie zdajesz sprawę z tego, że, że, że będąc tym, kim jesteś, nie jesteś tylko piłkarzem, a jesteś wzorem dla, dla tysięcy, setek tysięcy, może dla milionów.
No właśnie to bardzo, po raz kolejny chciałem nie powiedzieć, że, że rzeczywiście moje życie prywatne absolutnie bo nie powinno mieć żadnego związku z, z kibicami sportowymi, wiesz co, bo to tak naprawdę oni czytają, czy ewentualnie oglądają jakieś mecze i, i sugerują się jakimiś podpowiedziami idiotów, którzy piszą jakieś dziwne rzeczy i, i wiesz, potem wychodzi, wychodzą takie rzeczy, a nie inne.
Zwłaszcza.
Ja, wiesz co, jeśli chodzi o mnie, ja się, ja się nie zmienię pewnie w ogóle, wiesz, bo, bo taki już jestem. Ja. Jeśli chodzi o kampanie reklamowe, nie wiem, dla dzieci, czy tam z dziećmi i tak dalej, ja kochałem dzieci i zawsze będę kochał dzieci, wiesz, to nie jest, to nie jest kwestia tego, wiesz, co, co... Ciężko mi jest o tym mówić, bo wiesz co, bo ludzie odbierają tak, jak odbierają, ale, ale mimo wszystko, no...
Ale właśnie to jest twój moment, będziesz miał takich momentów jeszcze więcej, ale...
Wiesz, ja nikomu się absolutnie... Wiesz, ja nie chcę się nikomu tłumaczyć, wiesz, to, to jest tylko wyłącznie moja sprawa, wiesz, co ze swoim życiem robię i tak dalej, a, a rzeczywiście, no, zabrnęło to aż tak.